Dzisiaj, kochani, na Silva Rerum krótka prezentacja przepięknego małego antyku, tak zwanego Wedgwood. Wedgwood słynęło już w osiemnastym wieku z przepięknej, misternej kompozycji wykonywanej specjalną techniką na wypalanej glinie lub ceramice. Przyjrzyjcie się tylko na cudowność, piękno i misterność i subtelność tego wykonania. Niektórzy z Was twierdzili, że zamieściłem zdjęcie torcika <laughs> lub torciku na mojej grupie prywatnej na Facebooku. <laughs> Tymczasem nie jest to żaden torcik. Zwróćcie uwagę. Piękne, przepiękne liście dębu. Wszystko wykonane z niezwykłą pieczołowitością. Tak wygląda wasz, kochani, torcik. Proszę bardzo. Otrzymałem to w prezencie. Jest to część mojej kolekcji antyków, którą posiadam. Natomiast staram się zwrócić Waszą uwagę na misterność, na estetykę, na wygląd, tak aby wyrobić w moich widzach pewne poczucie estetyki, smaku i przybliżyć Wam piękno wykonania antyków, które przeszły już do historii. W dzisiejszych czasach, gdzie wytwarza się wiele rzeczy masowo, bądź za pomocą wyspecjalizowanych urządzeń, możemy dostrzec, jak wspaniałe są pewne techniki, które już odchodzą powoli do lamusa, a stanowią istotę piękna czego? Sztuki. A nie tylko sztuki użytkowej, ale także zwyczajnej, po prostu zwyczajnej i niezwyczajnej estetyki. Tak wyglądają boki. Spójrzcie tylko. W każdym boku jest inny obrazek. W kolejnych odsłonach będę Wam prezentował inne naczynia z tego kompletu. Są one imponujące. Tak też widzicie, moi drodzy, żeby wyrobić sobie pewien gust, smak, trzeba oglądać piękne rzeczy, obcować z nimi. A wtedy z czasem istnieje duża szansa, że nasze poczucie estetyki się rozwinie. Będziemy bardziej wyszukani.
Będziemy umieli lepiej określić, co naprawdę jest piękne i co naprawdę jest wspaniale wykonane, co ma rzeczywistą wartość w świecie antyków, w świecie sztuki, czy w ogóle w świecie przedmiotów użytkowych, bądź też, bądź też ozdobnych. Pośród tandety, którą jesteśmy zalewani przez różnego rodzaju firmy, sklepy. Tu możemy na podstawie tylko takiego małego stosunkowo precjozum, artefaktu, rekwizytu, można powiedzieć, antyku jak ten, podziwiać prawdziwe piękno. Dziękuję Wam, kochani, bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnych odcinkach Silva Rerum. Pozdrawiam Was serdecznie.